Radom stara się o wpisanie instalacji termicznego przekształcania odpadów komunalnych do właśnie aktualizowanego Wojewódzkiego Planu Gospodarki Odpadami dla Mazowsza na lata 2012-2017 z uwzględnieniem lat 2018-2023. To zagwarantowałoby naszemu miastu, posiadającemu już nowoczesny zakład utylizacji odpadów komunalnych, pozycję jednego z przodujących w kraju regionalnych ośrodków gospodarki odpadami komunalnymi. Specjaliści nie mają wątpliwości. Termiczna utylizacja odpadów jest najbardziej racjonalnym sposobem postępowania, bo pozwala na wykorzystanie odpadów do pozyskiwania znaczącej ilości energii cieplnej, którą można wykorzystać na częściowe pokrycie zapotrzebowania miasta.
Termiczna utylizacja odpadów komunalnych jest w tej chwili najracjonalniejszą metodą postępowania z odpadami i może rozwiązać jak gdyby dwa zagadnienia, przed którymi stoi nasze miasto, a mianowicie głównie problem gospodarki odpadami, ale również problem energetyczny. Otóż takie przedsięwzięcia mają sens tylko w sytuacji, kiedy jest odbiorca energii, zwłaszcza energii cieplnej. Radom dysponuje dosyć dużym miejskim systemem ciepłowniczym i tutaj nie ma żadnego problemu, żeby tą wytworzoną energię w wyniku termicznego przekształcania odpadów komunalnych spożytkować.
Jak mówi prezes Mazurkiewicz, w przypadku realizacji inwestycji w Radomiu dzięki termicznemu przekształceniu odpadów można byłoby pokryć około 20% zapotrzebowania na energię cieplną. Specjaliści zapewniają także, że tego typu inwestycje nie stwarzają żadnego zagrożenia dla środowiska. Takie rozwiązanie jest już z powodzeniem stosowane w rozwiniętych krajach europejskich.
To są instalacje, które w całej Europie są bardzo powszechnie stosowane. Jest ich około 380 na terenie Unii Europejskiej i bardzo duża część tych instalacji jest w krajach skandynawskich. A jak Państwo wiecie, władze tych krajów, mieszkańcy mają bardzo dużo, to znaczy dbają bardzo o środowisko. W związku z tym należy uważać, że to jest jedna z lepszych dróg.
Instalacja mogłaby powstać na terenie wyłączonej z eksploatacji elektrociepłowni Radom przy ulicy Energetyków. Elektrociepłownia Radom w obecnej chwili jest nieeksploatowana. Zlokalizowanie inwestycji na terenie byłej EC Radom pozwoliłoby wykorzystać istniejącą infrastrukturę i niewykorzystywany obecnie teren przemysłowy. Teren jest własnością Radomskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej, który też byłby inwestorem planowanego przedsięwzięcia.
Aż 27 koncepcji urbanistyczno-architektonicznych wpłynęło na ogłoszony przez Urząd Miejski konkurs dotyczący hali sportowo-widowiskowej w Radomiu. Sąd konkursowy będzie je oceniał przez najbliższe kilka tygodni. Autorzy najlepszych koncepcji hali otrzymają nagrody pieniężne w następujących wysokościach. Pierwsza nagroda dla uczestnika konkursu zaproszonego do udziału w postępowaniu o udzielenie zamówienia publicznego to 50 tysięcy złotych, druga nagroda 40, a trzecia nagroda 30 tysięcy złotych. Hala sportowo-widowiskowa i stadion zlokalizowane będą w Radomiu przy ulicy Struga. Inwestycja ta planowana jest jako nowoczesny, bezpieczny, komfortowy i zapewniający widzom wysoki standard widowiskowości wielofunkcyjny obiekt odpowiadający międzynarodowym standardom. W obiekcie rozgrywane będą mecze piłki siatkowej, koszykówki i piłki ręcznej. Hala ma być także miejscem do organizacji widowisk kulturalnych, konferencji, wystaw i koncertów. Na widowni ma być 5000 miejsc siedzących. Maksymalny koszt realizacji inwestycji i zagospodarowania terenu nie może przekroczyć kwoty 80 milionów złotych. Karta miejska w Radomiu? Tak, Miejskiemu Zarządowi Dróg udało się pozyskać na ten cel pieniądze z Unii. Wartość całego projektu to 9 milionów złotych, z czego dofinansowanie wynosić będzie 7,5 miliona.
Cały projekt będzie realizowany przez 2 lata od momentu podpisania umowy. W ciągu pierwszych 6 miesięcy spodziewamy się wyłonić dostawcę całego sprzętu oraz oprogramowania. Cały projekt to dwa elementy. Po pierwsze karta miejska, a po drugie system dynamicznej informacji pasażerskiej. Karta miejska to będzie po prostu kawałek plastiku podobny do karty bankomatowej czy dowodu osobistego.
Na początek na karcie zakodowane będą bilety autobusowe, a więc za bilet będzie można płacić kartą. W pierwszej kolejności będą to bilety jednorazowe, ale jak mówi Dariusz Dębski, w przyszłości oferta zostanie rozszerzona o bilety jednorazowe.
W przyszłości funkcję karty rozszerzalibyśmy. Karta miejska mogłaby zastąpić na przykład legitymacje szkolne, legitymacje studenckie, karty biblioteczne. Byłyby także również inne funkcje.
Czytniki zamontowane byłyby w każdym autobusie, tak aby można było z takiej karty skorzystać. Młodzi pasjonaci archeologii będą mieli unikatową możliwość zasmakowania prawdziwych wykopalisk pod okiem naukowców. W lipcu w Radomiu działać będzie letnia szkoła archeologii. To wspólne przedsięwzięcie Wydziału Edukacji, Sportu i Turystyki Urzędu Miejskiego oraz Instytutu Archeologii i Etnologii Polskiej Akademii Nauk.
Instytut Archeologii i Etnologii Polskiej Akademii Nauk uruchamia letnią szkołę archeologii dla 20 uczniów szkół ponadgimnazjalnych.
Archeolodzy z Instytutu, którzy od kilku lat prowadzą badania w mieście, proponują radomskiej młodzieży zainteresowanej historią atrakcyjną formę spędzenia wakacji. Uczestnicy Radomskiej Letniej Szkoły Archeologii przez 2 tygodnie będą uczestniczyć w pracach wykopaliskowych na grodzisku Piotrówka. Pod okiem wykwalifikowanych archeologów wezmą w ręce specjalistyczne narzędzia i w głębi ziemi poszukiwać będą śladów przeszłości.
Instytut Archeologii ze swojej strony zapewnia kadrę pedagogiczną, jak również dostęp do Nowoczesnych metod archeologicznych, technik badań archeologicznych, narzędzi archeologicznych. Także uczestnicy letniej szkoły rzeczywiście poznają te wszystkie istotne sprawy związane z archeologią.
Dodatkowymi atrakcjami będą warsztaty tematyczne prowadzone przez archeologów z Polskiej Akademii Nauk, przybliżające najnowsze techniki badań i najciekawsze odkrycia archeologiczne ostatnich lat. Zajęcia odbywać się będą od 16 do 27 lipca w Centrum Kształcenia Praktycznego przy ulicy Kościuszki oraz na stanowisku archeologicznym Piotrówka. Miasto Radom i Polska Akademia Nauk od kilku lat współpracują w zakresie badań naukowych nad początkami i wczesną historią Radomia. Prace te stanowią wstępny etap do utworzenia w Radomiu Parku Kulturowego, skansenu archeologicznego planowanego na tym obszarze. Władze miasta i grupa radomskich firm branży precyzyjnej obróbki metalu uczestniczących w realizowanym przez Urząd Miejski projekcie Technika i Nowoczesność – Promocja Gospodarcza Południowego Mazowsza podsumowały efekty wspólnych działań wyśmienicie spisujących się w markę miasta Radom Siła w precyzji. Radom stanowi pod tym względem ewenement w skali kraju. Jest jedynym miastem na prawach powiatu promującym się wspólnie z przedsiębiorcami. Taką formę stosują raczej regiony i województwa. W ramach projektu firmy branży metalowej oraz miasto mogły się wspólnie promować na targach w Hanowerze i Poznaniu.
10 firm z branży metalowej wspólnie z miastem Radomiem pod jednym wspólnym szyldem, co myślę, że ma dzisiaj olbrzymie znaczenie dla kooperacji firm z jednej strony i poznania się wzajemnego, ale z drugiej strony również dla pokazania siły gospodarczej i społecznej naszego miasta. Pokazuje w sposób jednoznaczny siłę radomskich firm i mam nadzieję, że taka formuła zostanie przyjęta przez zarówno stronę biznesową, ale i również będziemy mogli kontynuować to ze strony Urzędu Miejskiego.
Stworzenie wspólnego stoiska miasta i firm z branży metalowej na targach w Hanowerze i Poznaniu przedsiębiorcy uznali za znakomity pomysł na ukazanie potencjału przedsiębiorców z Radomia i regionu.
Oczywiście nie udałoby się to <clears throat> bez współpracy z przedsiębiorcami, którzy od samego początku bardzo aktywnie zaangażowali się w realizację tego projektu. Cieszyło to, że widać tą chęć współpracy, że przedsiębiorcy widzą potrzebę tej współpracy z miastem.
Firmy uczestniczące w tym projekcie nie tylko miały okazję do tego, aby nawiązywać kontakty z kooperantami zagranicznymi.
Bardzo dużym osiągnięciem i pozytywnym, i taki, które cieszy, to jest również udział nas, przedsiębiorców, w promowaniu regionu i miasta, co poprawi niewątpliwie wizerunek naszego regionu.
Stoisko zorganizowane przez Biuro Obsługi Inwestora Urzędu Miejskiego cieszyło się dużym zainteresowaniem ze strony zwiedzających podczas obu imprez. Na stoisku gościła m.in. delegacja przedsiębiorców tajwańskich. Stoisko odwiedzili także przedstawiciele Wrocławskiego Centrum Transferu Technologii, a rozmowy dotyczyły na przykład utworzenia parku technologicznego w budynku po fabryce broni.
Ciekawe imprezy otwierające nas na rynek zagraniczny, współpraca z miastem. Wszystko to, co zostało wymienione, cieszy i przede wszystkim napawa optymizmem, bo projekt nie jest skończony dzisiaj. Jest to początek. Są i inne związane z tym zagadnienia, a mianowicie szkolnictwo zawodowe. Wszyscy odczuwamy brak kadr, zachęcamy do kształcenia się w kierunkach zawodowych związanych z obróbką metalu.
Projekt pod nazwą Technika i Nowoczesność – Promocja Gospodarcza Południowego Mazowsza współfinansowany jest z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Druga już edycja zawodów w pięcioboju precyzyjnym odbędzie się 23 czerwca w Parku Leśniczówka. Podobnie jak w ubiegłym roku gospodarzem tego niecodziennego wydarzenia jest Radom, miasto kojarzone z precyzją. Impreza towarzyszy obchodom Dni Radomia i ma charakter pikniku rodzinnego popularyzującego sport oraz rywalizację w duchu fair play.
Oprócz dyscyplin sportowych, które pozostają bez zmian, pięciu dyscyplin sportowych wiodących, czyli golf, łucznictwo, darts, bule i strzelectwo, dodaliśmy dwie bardzo widowiskowe dyscypliny w postaci softballu i lacrosse.
W tym roku w organizację imprezy włączył się American Corner. Karolina Adamczyk przybliżyła, czym jest softball oraz lacrosse.
Softball to dyscyplina sportu, która na pierwszy rzut oka jest podobna do baseballu, z tym, że rozgrywana na troszeczkę mniejszym boisku przy użyciu dużo lżejszego i cieńszego kija i większej piłki. Z kolei lacrosse, proszę Państwa, to bardzo interesująca dyscyplina sportu ze względu na swoją historię, bo to dyscyplina sportu wymyślona przez rdzennych mieszkańców Ameryki, przez Indian.
Do udziału w pięcioboju i wspólnej zabawy zachęca radomian przedstawiciel Polskiego Komitetu Olimpijskiego Robert Sycz, wioślarz, dwukrotny złoty medalista olimpiad w Atenach i Sydney.
Polski Komitet Olimpijski objął patronat nad tą imprezą i życzę powodzenia i przede wszystkim pogody i dużej frekwencji.
Mieszkańcy Radomia stworzą trzyosobowe zespoły i sprawdzą swoje umiejętności podczas zawodów pod czujnym okiem profesjonalistów. Z uwagi na duże zainteresowanie liczba startujących zespołów została powiększona do 70, co pozwoli w jednym czasie rywalizować o zwycięstwo w takich konkurencjach jak strzelectwo, łucznictwo, golf, bule i dart.
Myślimy, że impreza ta w tym roku również zgromadzi dużą rzeszę publiczności. Liczymy na to i wierzymy w Radomian. Tym bardziej, że również w tym roku wspierają nas tak szacowne instytucje jak Polski Komitet Olimpijski oraz Muzeum Sportu i Turystyki. Także dziękujemy bardzo za udział American Corner ze względu na ten akcent amerykański w tym roku.
Patronat honorowy nad imprezą objął prezydent Andrzej Kosztowniak, Polski Komitet Olimpijski, American Corner w Radomiu oraz Muzeum Sportu i Turystyki.
Pięciobój precyzyjny jest jedną z imprez towarzyszących Dniom Radomia. W tym roku Święto Miasta odbywa się w dniach 22-25 czerwca. Na mieszkańców czeka szereg atrakcji, m.in. jarmark Świętego Jana, obchody 80-lecia lotnictwa na ziemi radomskiej, Anima Urbis, czyli dusza miasta, i Lato z Radiem. W programie koncerty Andrzej Piaseczny, Ania Rusowicz, Enej.
Moc różnego rodzaju imprez, moc różnego rodzaju spotkań. Jestem przekonany, że to będą fajne dni Radomia. Kończymy je już chyba pewnego rodzaju tradycją, a więc 25 czerwca i obchody Radomskiego Czerwca będą kończyły Dni Radomia. Serdecznie zapraszam wszystkich Radomian do tego, abyśmy od 22 do 25 czerwca brali udział w tych spotkaniach.
To wszystko w tym wydaniu magazynu informacyjnego Urzędu Miasta. Zapraszamy Państwa za tydzień.